If you miss with the first shot, your target will duck for cover, and that's that. I was determined not to waste this shot.
I tak oto obejrzeliście mniej więcej całe intro do Terrorist Takedown 3. A na końcu kultowe logo City Interactive, silnik X-Jupiter. Sprawdziłem sobie, odrobiłem zadanie domowe i wiem, że jest to silnik z gry Fear. Okej. Wyjątkowo zagram na średnim poziomie trudności. Gra jest dosyć wymagająca, a chcę to rozegrać sobie na spokojnie, pokazać wam, co tu się podziało. Ogólnie fabularnie, fabuła jest skomplikowana, ale uproszczę do tego, że będziemy walczyć z terrorystami. To są ci panowie w turbanach. Grę docenią fani Maxa Payne'a, ponieważ między misjami mamy takie przerywniki, gdzie zapoznajemy się z monologami głównego bohatera.
Coming back from shore leave was something of a climate shock. Crazy humidity. Who'd think it would be so moist when you're 50 miles away from the desert?
Naprawdę świetnie zrealizowane, bardzo klimatyczne, kapitalne rysunki w tle.
And then there's another detail. Every time we go into action, we got terrorists taking
No i nie ukrywajmy, jest to znakomite rozwiązanie, ponieważ uprzyjemnia ekrany wgrywania.
fun. And
Zaczynamy od absolutnie nowatorskiego elementu. Jest to desant na pokład takiego tankowca.
Mustang, Snyder here. We're on board, moving in. Roger that, Snyder.
Poznajemy kolegów z zespołu, Snyder.
Good luck.
Nie wiem, który to tak naprawdę. Nie mogę ich atakować, natomiast odkryłem, że mogę walić w nich nożem. Jak są niegrzeczni czy coś nie słuchają, to w ten sposób daję im do zrozumienia, że jestem niezadowolony z ich zachowania. Profesjonalnie obstawili teren, z pewnością nikt nas tutaj nie zajdzie. Ja muszę wejść w ten hologram i zaczyna się zabawa. Gra zapisuje grę, by nic mi się nie stało. I wchodzimy. Czas zwolnił. Tutaj pasuje jakaś klimatyczna muzyka, ale może następnym razem to zrobimy.
Bridge is cleared. I repeat, bridge is cleared.
Nie jest taki czysty, bo nie ukrywam, że nieźle tutaj nasyfiłem.
Affirmative. Continue on the lower level.
Ale czego to się nie robi dla dobra, przypuszczam, świata. Terroryści coś tu muszą złego trzymać na pokładzie, z tego co zrozumiałem są to bomby. O, rzucimy im granat, łapcie chłopaki.
Move up!
Jak to w górę, co to za bzdur. Ojej, jak... On musiał nosić przy sobie chyba zbiorniczki z krwią, chociaż nigdy nie rzucałem do ludzi granatami. I nie wiem, jak działają tak naprawdę. Tutaj najwyraźniej inżynier projektujący statek miał zły dzień albo posunęła mu się linijka, kiedy projektował ten pokład. No, ciekawe zastosowanie jakiejś dykty.
Gra, no nie ukrywajmy, jest liniowa, tak jak większość gier. Tutaj nie wybija się ponad przeciętność.
I'm at position at level 2. Get ready on my mark. 3, 2, 1, go, go!
A takiego. Ja to sobie spokojnie opowiem wam jeszcze o detalach. O, czas zwolnił, mamy teraz chwilę na spokojniejsze rozejrzenie się. Co bardzo mi się podoba, to to, że tutaj na pokładzie okna nie mają szyb. Pewnie, bo nie chciałbym spędzić sztormu na tym statku. Tam jest mój kolega z zespołu. Czy wszystkich wytłukł? Nie, no. Ejej. I co powiesz? Właśnie, mam latarkę, mam noktowizor. Mam też déjà vu, bo mam wrażenie, że grałem w bardzo podobną grę City Interactive niedawno. No i co, Tomku, idziemy? No, najwyraźniej Tomek nie jest ani rozmowny, ani chętny do współpracy, więc muszę ruszać sam. No proszę, tutaj gra informuje mnie, że mam mapkę w lewym dolnym rogu, to bardzo przydatne. A, są tu już nasi, obstawili teren. Bardzo dobrze, bardzo profesjonalnie się zachowują. Tu widzę, jest też jeden z moich kolegów. Nie wiem, czy go pouczyć, że tutaj ukrywając się w ten sposób, no, może sobie zrobić krzywdę, jakby ktoś do niego strzelał. Ojej, słychać strzały. Rzucimy tam granat. A to mój kolega, proszę.
Grenade!
No, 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 jaki waleczny. Nie będę mu przeszkadzał. No, udało się. Ojej, jej, jej, jej. Zaraz. Nie, jest, żyje. To są twardzi goście, twardzi. Zaraz udowodnię wam to, że są twardzi. Ajajaj. Prawda? My tak się bawimy właśnie. To jest taka zespołowa sztuczka.
Second floor is clear.
Nic nam się nie dzieje.
Proceeding to living quarters. Affirmative.
I znowu kłamstwo. Drugi pokład nie jest czysty, jest coraz bardziej brudno. O, tutaj gra mnie uczy, jak skakać. To jest interaktywne. O nie. No straszny bałagan na tym statku. Ciekawe, co tu się stało tak naprawdę, ale terroryści to źli ludzie, więc pewnie nawet nie kwapią się, by sprzątać. O proszę, tutaj ktoś grał w szachy. Terrorysta? Nie, to mój kolega. Hej, obudź się! Strzelają do nas!
Let's move!
Biedactwo mi pewnie jest... Pewnie niedawno się urodził i dopiero wyciągnęli go z inkubatora, więc nie wie, co tu się dzieje. Ale tak oto hoduje się pewnie w świecie gry superkomandosów. No już, muszę go czasami się zapętlają, więc dlatego właśnie mogę tutaj ich doprowadzić do porządku. Będzie dobrze.
Kontynuuję moją wędrówkę. Nie mogę iść w górę, bo ojej, musiał to być straszny sztorm.
Taki był cholerny sztorm, hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś
Z ważnych rzeczy, zdrowie odnawia mi się samo, więc nie jest to gra dla hardkorów. Niestety. Kolejny hologram. Tutaj zrobię to po bożemu.
I'm in possession of level 1. Get ready, on my mark.
Będzie klimatycznie, magicznie, czas zwolni, wchodzimy.
Alpha 1, upper decks are clear and secured. What are the orders? The other squad found detonators on the ship. There could be a bomb on the ship.
No i dowiedziałem się strasznej rzeczy. Na statku może być bomba. Prawdopodobnie są tu też terroryści. Naprawdę trzeba uważać. Widzę terrorystę. Ach. Ten ubrał chyba kamizelkę albo grube skarpety. O, i teraz pochwalę się wam moją nową komórką. Dzięki niej mogę wyszukiwać takie bomby, prawdopodobnie promieniują. Mam licznik Geigera. To jest bardzo niebezpieczna praca z tego, co rozumiem. Prawdopodobnie taki żołnierz po kilku takich akcjach no nadaje się tylko do wymiany. Pamiętam taką historię, jak oglądałem na Discovery program, w którym opowiadali historię, jak to Amerykanie pragnęli zrobić samolot, który był napędzany energią atomową. I właśnie problemem było to, by ekranować pilotów od promieniowania. Bardzo podobało mi się jedno rozwiązanie, które rozważali, by do takiej służby brać tylko starych pilotów. Przypuszczam, że w tej grze jest tak samo, to są już naprawdę leciwi komandosi. Być może to jest moja ostatnia akcja. A tutaj znalazłem bombę. Rozbroję ją, to jest skomplikowany proces. Muszę przytrzymać klawisz użycia. No, jeszcze muszę zlokalizować i rozbroić dwa kolejne ładunki. Dlatego, by tutaj nie przynudzać, przeskoczymy sobie do dalszego etapu gry, gdzie trwa dramatyczny pościg wśród kontenerów. Ach, te podli terroryści są bardzo inteligentni, bardzo przebiegli. To są naprawdę... Ach, tutaj nie wolno wchodzić metodą Rambo. Nawet na tym niskim poziomie trudności oni już widzą, już czują. Mogę sobie tutaj spokojnie wymierzyć prawe oko, uśmiech. O tak. I tam z tyłu przebiegła bestia. A, chciał mnie zajść. Nie ze mną te numery. Widziałem taki film, Terminator. Szedł mu po kostkach i dobije z noża. Terminator nie dobijał, bo on tam został przeprogramowany i był dobry. Natomiast ja nie mam litości dla terrorystów. Teraz czas na peany pochwalne dla silnika gry. Mianowicie fizyki ragdoll zawsze mi się podobała. Chyba będzie im dość tutaj przyjemnie. Śpijcie w pokoju.
Ja zaś muszę ruszać dalej w moją dramatyczną drogę, kontynuować moją dolę komandosa. Ach, nie znają strachu ci moi przeciwnicy. Ten ukrył się w cieniu, pewnie grał Splinter Cella. No dobrze, ja tymczasem zbliżam się do Hakima, bo tak naprawdę nie chcę tutaj zdradzać fabuły, by nie psuć zabawy osobom, które grę kupią. Ścigam tutaj Hakima. Prawdopodobnie dochodzę już do wielkiej walki z nim. Czy to Hakim? Zwróćcie uwagę na fantastyczną animację postaci, świetnie wyreżyserowane scenki. To ja czuć dumę mojego komandosa. Czy załatwi go? Jak to się... Czy to będą takie przesłuchania jak w Splinter Cell Conviction?
No kill me! No kill me!
Świetny voice acting.
Hey, not bad. That's 3 words. Let's see what else he can say. Where's your boss, asshole? Where's Hakim?
Gdzie jest Hakim?
Please, no kill me, please! Hakim! He left 5 minutes ago. Ship will crash into shore. You killing us.
Silence! I kill you!
He take motorboat to harbor.
Damn, he escaped? Where's he going? What's he gonna do?
Not no! He go to warehouse in city. He do business.
Chyba w spodniach ma ten interes.
Luckily for us, ship.
Pokażę wam jeszcze drugi rozdział. Jest on kwintesencją gry akcji roku 2010. Jest to, jak widzicie, pościg przez miasto. Pościg na kładach. Nie pamiętam, by w jakiejś grze coś podobnego zrobili. Naprawdę dynamiczna sekwencja. Poznajemy tutaj, wow, melony się rozsypały, kapitalne. Co tu się dzieje? Eksplozje, rewelacyjne efekty cząsteczkowe. Zwróćcie uwagę na uzbrojenie, to jest... Takiego uzbrojenia jeszcze nie było w grach. Autorzy wykazali się pomysłowością. Mamy karabin z nieskończoną amunicją. Prawdopodobnie jest to jakiś nowy sposób jej podawania.
Don't shoot! You're armed.
Proszę, cywile, miasto zatłoczone po prostu. Tak samo podobają mi się specjalistyczne stroje. Ach, dramatyczna akcja. Stroje moich tutaj kolegów, które pozwalają mi na strzelanie im przez głowy, przez ten. To nowa technologia, która sprawia, że pociski nas się nie mają. Ach, te kłady amerykańskie. Można nimi prawdopodobnie budować autostrady, tak znakomicie nadają się jako walce.
Wszędzie terroryści, to są takie potworne miasta, pełne terrorystów. Goście w kominiarkach. Jak zobaczycie gościa w kominiarce, jest duża szansa, że będzie terrorystą.
I think this is the place.
Really? You think?
Kolejny przerywnik, kapitalne kociruchy, animacje komandosów.
Get ready, Green. We're going in.
Ja i agent Green wchodzimy.
That warehouse didn't look inviting. That's for damn sure.
Przerywnik komiksowy, fantastyczny monolog, świetne przemyślenia, ale nie będę wam psuł zabawy.
We have no idea what he's no idea what Hakim is doing. No idea.
Gra jest niezwykle zróżnicowana gameplayowo. Na tym etapie zaś będziemy się bawić w taką skradankę. Mogę to wszystko załatwić po cichu. Niestety nie mogę przejść tej gry przed wami. I tak to chyba gramy, nieźle nam się rozciągnęło. Dlatego cóż, mam nadzieję, że objawiłem wam prawdę co do tytułów maja. Że to nie tylko te wysokobudżetowe hity, ale i produkcje mniej znane, którymi być może warto się zainteresować. Dziękuję za wasz czas. Żegnam się. Cześć. Czy ty widzisz to, co ja widzę, że Pusiu stoi na kładzie i prowadzi, czy to jest bóg? <laughs> Ja... Pusiek, jedź pierwszy, bo musimy cię widzieć. <laughs>
Czekajcie tam na mnie, ja dobiegam.
O Boże. To jest akcja dziesięciolecia.